Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Ja jestem posłem bieżącej kadencji, moje nazwisko RomanFritz, ze mną jest Michał Urbaniak, poseł poprzedniej kadencji. Dzisiejszy temat: rząd poszerza możliwości inwigilacji Polaków, bo właśnie kolejny raz w polskim Sejmie pojawią się przepisy, które znacząco poszerzają możliwość inwigilacji polskich obywateli poprzez dostęp do naszych danych przez 10 różnych służb. Odbędzie się dzisiaj pierwsze czytanie w polskim Sejmie prawa komunikacji elektronicznej. To jest projekt, który zarówno według poprzedniej władzy PiS-u, jak i obecnej władzy tej światowej rewolucji ma jedynie zaimplementować, dostosować polskie prawo do unijne prawo do prawa polskiego i większość nawet tych przepisów, które będą procedowane, ma w zasadzie teoretycznie chronić klientów sieci telekomunikacyjnych. Jednakże rząd wprowadza oczywiście kuchennymi, tylnymi drzwiami, otwiera furtkę dla możliwości inwigilacji przez służby, przez uprawnienia do inwigilacji polskich obywateli. I co tam mamy? Najważniejsze, zgodnie z artykułem 43 tego projektu, przedsiębiorca telekomunikacyjny będzie obowiązany do zapewnienia warunków technicznych i organizacyjnych dostępu i utrwalania umożliwiających jednoczesne i wzajemnie niezależne uzyskiwanie przez 10 służb dostępu do informacji przesyłanych lub powstałych w ramach usługi telekomunikacyjnej, a więc m.in. komunikatorów elektronicznych i danych abonentów obejmujących m.in. numer PESEL, adres korespondencyjny, a także danych lokalizacyjnych oraz zapewnienia możliwości utrwalania przez służby komunikatów elektronicznych. Jakie to są służby? Wymieńmy je po kolei. Policja, Biuro Nadzoru Wewnętrznego, Straż Graniczna, Inspektorat Wewnętrzny Służby Więziennej, Służba Ochrony Państwa, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Służba Kontrwywiadu Wojskowego, Żandarmeria Wojskowa, Centralne Biuro Antykorupcyjne i Krajowa Administracja Skarbowa. Ci wszyscy ludzie, te tysiące urzędników będą miały pełny dostęp do inwigilacji Polaków. Oczywiście obowiązek finansowania tego wszystkiego spadnie na operatorów telekomunikacyjnych, co wiąże się bezpośrednio z koniecznością podwyżek cen, opłat dla nas wszystkich. My będziemy jako obywatele za to jeszcze płacić. Proszę Państwa, to jest kolejna próba. Myśmy jako Konfederacja walczyli z tą próbą tego projektu już rok temu, w marcu 2023 roku. Wtedy Ówczesna totalna opozycja, dzisiaj rewolucyjny rząd, protestowali, zwracając uwagę na tak zwane Lex Pilot, nie patrząc na inwigilację. Konfederacja w zasadzie przyczyniła się do tego, że wówczas ten projekt upadł. Niestety rząd się zmienił, a polityka inwigilacyjna państwa absolutnie nie. I nowa rewolucyjna koalicja weszła w buty starego rządu, PiSu. No, nie wprowadza teraz Pegasusa wprawdzie, ale poszerza znacznie możliwość inwigilacji. Jako Konfederacja stanowczo się temu przeciwstawiamy. Pan poseł Michał Urbaniak.
Szanowni Państwo, rząd Tuska jasno pokazuje, że bardzo niewiele różni się od rządu Mateusza Morawieckiego w kwestii podejścia i poszanowania prywatności Polaków. W poprzedniej kadencji Sejmu właśnie walczono z projektem Lex Pilot, walczono z, czy teraz jeszcze przecież trwa walka o to, jak wyglądała inwigilacja zarządów PiS za pomocą systemu Pegasus, a jak widać ten rząd znalazł sobie nowe zabawki do tego, żeby wchodzić w życie Polaków z buta. I nie tylko prywatnych, ale także osób publicznych naturalnie. No bo, szanowni państwo, ten projekt zakłada, że artykuł 53 prezes UKE będzie mógł na żądanie jednego z podmiotów, jednej ze służb wymienionych przez posła Fritza, nałożyć obowiązek udostępnienia przez przedsiębiorcę komunikacyjnego danych. Będzie miał też mógł nałożyć obowiązek blokowania wysyłania jakichkolwiek danych. Czyli inaczej mówiąc, wychodzi na to, tak to rozumiemy, że będzie można decyzją administracyjną zablokować komuś, nie wiem, Messenger czy konto na Gmailu. Warto też podkreślić, no właśnie, że ten porządek państwa, czy do czego odnosi się ustawa, bezpieczeństwo państwa, to jest tak szerokie pojęcie, że rząd będzie mógł sobie wpisać w to wszystko. Ale to nie jest najgorsze w tej ustawie. W tej ustawie jeszcze mamy zapisy dotyczące tego, że artykuł 47, artykuł 49 nakładają na przedsiębiorców obowiązek przechowywania danych o użytkownikach. Mówimy tutaj o geolokalizacji, mówimy o billingu, mówimy tutaj o danych osobowych obywateli i to jeszcze nie jest najbardziej absurdalne, ale najgorszą rzeczą, jaka się tam pojawia, jest to, że te służby będą mogły dostać się na przykład do treści państwa czatów na żądanie, do treści maili, które państwo wysyłacie. No i Nie będzie to się dziać tylko i wyłącznie decyzją sądu, ale minister Bodnar będzie mógł sobie zdecydować, kogo będzie akurat chciał inwigilować rząd Tuska, no to wtedy też taką zgodę może wydawać właśnie minister Bodnar. To wiąże się z ryzykiem absolutnej inwigilacji obywateli, absolutnej inwigilacji ludzi niewygodnych dla władzy pod byle pretekstem, a dodatkowo milionowymi, jak nie miliardowymi kosztami, które poniosą spółki telekomunikacyjne, operatorzy telekomunikacyjni, no bo dla każdego takiego podmiotu to jest dodatkowy koszt, dodatkowi ludzie, których trzeba zatrudnić do obsługi bazy danych, dodatkowe miejsce, które trzeba wykupić, czy w ramach chmur, czy w ramach własnych zasobów do utrzymywania właśnie tych danych. To jest także dodatkowe miejsce, przepraszam, dodatkowe koszty choćby prądu, jeśli będzie utrzymać się dodatkowe serwery, dodatkowe miejsce na dyskach. To jest szereg rzeczy, za które ostatecznie zapłacą także konsumenci. Konfederacja jasno wskazuje, że nie ma naszej zgody na to, by inwigilować Polaków bez powodów. Skoro rząd Tuska w poprzedniej koalicja Tuska w poprzedniej kadencji krytykowała takie zapisy, to dlaczego w tej kadencji chce je wprowadzić? No i na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Otóż ten projekt nie tylko narusza konstytucję i prawo do prywatności, ale także, co ciekawe, uwagę na to zwraca na przykład Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli instytucja, której Tusk chciałby być pewnie podległy, na to, że ten projekt jest niezgodny zarówno z polską konstytucją, jak i z prawem unijnym. No, problem tego rządu jest taki, że zamiast wprowadzić jakiekolwiek, jeśli już muszą je wprowadzać, zobowiązania czy dyrektywy unijne, czy inne zapisy prawa unijnego w sposób lekki, czyli taki, który nie obciąża dodatkowo polskiego prawa, to dowalili dodatkowych przepisów, które będą pozwalać im na to, żeby nie musieli kupować Pegasusa, bo będą robić sobie legalnie sprawdzanie czatów, czy sprawdzanie tego, gdzie kto z kim rozmawiał za pomocą operatorów telekomunikacyjnych. Ten projekt należy odrzucić jeszcze w pierwszym czytaniu i do tego będzie nawoływała Konfederacja.
Panowie posłowie, ja mam pytanie. Czy Konfederacja jako jedyna wolnościowa partia w tym parlamencie poprze nową ustawę o związkach partnerskich i ten projekt, który będzie dzisiaj procedowany a propos handlu w niedzielę?
Szanowna Pani, Konfederacja jest partią, która uważa, że małżeństwo to jest jedyny uprzywilejowany Jedyna uprzywilejowana instytucja, jaka powinna mieć miejsce w polskim prawie, ona jest też w konstytucji i nie widzimy potrzeby do tego, żeby jakieś inne rodzaje związków były tutaj tworzone, wobec czego zostajemy przy tym, że małżeństwo kobiety i mężczyzny to jest coś, co mamy w konstytucji, co sprawdziło się przez tysiące lat. Jeszcze nawet w starożytnym Rzymie właśnie małżeństwo było tą instytucją chronioną i jesteśmy wolnościowi, ale jesteśmy wolnościowi, szanowna pani, w ramach jasnego paradygmatu. Nie dam się wciągnąć teraz w taką pułapkę retoryczną, że nie jesteśmy wolnościowi z tego powodu. My chronimy instytucję, która powinna też mieć przywileje. No, małżeństwo kobiety i mężczyzny jest właśnie po to, żeby rozwijać także nasze społeczeństwo, prawda? No, dzieci i tak dalej. Jeśli chodzi o niedziele handlowe, jesteśmy także za prawem do wypoczynku. Czy poseł Fritz?
Ja tylko dokończę, że wolność musi się bezpośrednio wiązać z odpowiedzialnością i z prawdą. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Bardzo proszę. Dziękujemy.